Cudowna woda. Za chwilę do niej wskoczę, ale na początek chcę Ciebie zaprosić na praktykę. Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong i to wideo będzie poświęcone takiemu stanowi emocjonalnemu, który bardzo często każdy z nas ma, czyli poczuciu, że wszystko wkoło jest jak wiatr chaosu, który chce nas wyrwać z korzeniami i przesunąć, zabrać nie wiadomo gdzie. Wytrąca nas z równowagi, nadmiar rzeczy, które się dzieją lub to, jak reagujemy na nie, powoduje, że nie czujemy stabilności wewnętrznej, nie czujemy się dobrze ze sobą, patrzymy, gdzie znaleźć rozwiązanie na zewnątrz, a tutaj stabilność zachwiana wewnętrzna i tak brak takiej równowagi emocjonalnej. Więc ta praktyka jest znana w każdym właściwie systemie Qigong, jest to trzymanie kuli światła lub obejmowanie drzewa, lub stanie jak słup. Ma różne nazwy. Generalnie chodzi o to, żeby zachować pionowe wyrównanie, czyli czuć, że przez Twoje ciało przepływa chi ziemi i nieba, cały czas zasila Ciebie i to daje Tobie stabilność. I to jest Twój punkt odniesienia, a cała reszta Twojego ciała może się rozluźniać i ręce obejmują kulę światła. Obejmują tak jakby są Twoją ochroną. Chronią Twoje chi, nie ze strachu przed tym, co się dzieje na zewnątrz, ale bardziej tak jak obejmuje się dziecko, żeby dać mu poczucie stabilności. Trzymasz to chi swoje i koncentrujesz swoją uwagę na przepływie energii. Ta praktyka to jest dużo wizualizacji, która właśnie pozwala na to, żeby umysł nie wracał do tych wszystkich rzeczy z zewnątrz. To sobie przepływa, a ty spokojnie stoisz w pozycji, która jest wygodna, ale w pewnym momencie zaczyna być trudna. I kiedy przejdziesz ten moment trudności, twoje ciało zacznie zupełnie odpuszczać blokady, odpuszczać napięcie i właśnie wtedy budujesz swoją wewnętrzną siłę, siłę koncentracji, siłę też, która trzyma twoje ciało w pionie i też twoje życie w pionie, czyli nie dajesz się ponieść emocjom, nie dajesz się ponieść temu, że ktoś przynosi w twoje życie różne rzeczy. Notabene najprawdopodobniej jest to odpowiedź na to, co się dzieje wewnątrz ciebie, w twoich organach wewnętrznych, jakie emocje są tam ulokowane.
I dzięki tej praktyce będziesz czuć swoją stabilność emocjonalną, stabilność w ciele, ale też to, kiedy możesz się otworzyć, wyjść na zewnątrz i dawać wszystko, kim jesteś, dla wyższego dobra twojego i innych, i czuć radość ekspansji, a kiedy jest czas, żeby trochę pobyć w środku i poczuć siebie, zbudować siebie, pobyć ze sobą w radości, bycia w swoim ciele, a potem ponownie wyjść na zewnątrz, bo żyjemy w takich fazach i Qigong uczy nas szanować to, co jest w danym momencie, w jakiej fazie życia jesteśmy, w jakim przepływie i cały czas czuć się dobrze ze sobą. Okej. <laughs> Zapraszam Cię do praktyki trzymania kuli światła i otwierania nieba i ziemi, zamykania wewnątrz kulę Wuji. Do zobaczenia. Zaczynamy praktykę. Ustaw stopy na szerokość bioder i zacznij od małej rozgrzewki, otrząsania rąk w dół. Stopy są równolegle postawione. Szerokość bioder lub szerokość ramion. Luźne kolana, luźne biodra, luźne ramiona, przestrzeń między rękoma a ciałem, tułowiem. Łokcie, nadgarstki. Kość ogonowa w dół, czubek głowy w stronę nieba i rozluźniaj wszystkie stawy. Tak, żeby nie obciążać nóg, kolan, w dół, w przód, nad głowę, na boki. Możesz zostać w jakimś miejscu dłużej, jeśli poczujesz, że jest Ci to potrzebne. I od razu przejdź do otrząsania w prawo i w lewo. Ten ruch jest generowany z Dantian, czyli z dolnego Dantian, czyli z brzucha, miejsca troszeczkę pod pępkiem. <laughs> Albo po prostu poczuj, że Twój brzuch porusza się w prawo i w lewo. I jednocześnie przesuwaj ciało w prawo i w lewo. Ręce są luźne. Ok. Połącz ręce w kubeczki. Rozgrzejemy trochę kręgosłup i postokujemy początek meridianu płuc i nerki. Twoja lewa ręka będzie lądować pod obojczykiem, a twoja prawa ręka na nerce. I odwrotnie. O, uwaga na...
Unosisz przeciwległą piętę, czyli jeśli skręcasz się w prawo, to podnosisz lewą piętę, jeśli skręcasz się w lewo, podnosisz prawą piętę. I przenosisz ciężar ciała na nogę, w którą stronę się obracasz, czyli prawa, lewa. Ciężar ciała na prawej, ciężar ciała na lewej. Ręce luźno. I wydłużasz lekko ciało. Ok. Teraz zostań na obu stopach stabilnie i pozwól jeszcze, żeby ręce obijały się po bokach ciała. Wdech, dłonie w stronę nieba. Poczuj, jak wdech podnosi Twoje ręce do góry. Na wysokości głowy, na końcu wdechu, dłonie kierujesz w przód i powoli pozwalasz, żeby opadały w dół całym ciężarem, utrzymując palce w stronę nieba. Wdech. I niech opadają w tempie Twojego wydechu. Wydech. Wdech. Jeśli chcesz wyciszyć umysł, powoli obserwuj opadające dłonie i poczuj, jak opadają też Twoje napięcia w dół. Poczuj uziemienie, jakby wszystko spływało z powrotem do ziemi. Twoje ciało i głowa, przede wszystkim umysł, ale też ciało pozostają coraz bardziej lekkie, wyciszone, spokojne. I jeszcze 3 razy wdech. Ha. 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 Okej. I rozluźnij całe ręce. Pozwól, żeby się bujały jeszcze przez moment po bokach ciała. Krótki masaż. Zachęcam Cię, żeby to zrobić przed każdą praktyką. Jest to cudowny sposób na powrócenie do siebie, do domu i skoncentrowanie uwagi w jednym miejscu, w jednym z ważniejszych miejsc, czyli Twoim emocjonalnym sercu. Tam, gdzie mieszka Twój umysł, gdzie jest dom Twojego umysłu. Z wdechem spokojnie poczuj dłonie połączone razem i wydech w środek dłoni. Ułóż dłonie po środku mostka, jedną na drugiej. Możesz połączyć też kciuki, żeby mieć pewność, że punkty Laogong dotykają się ze sobą. Punkty Laogong, czyli punkty po środku dłoni. I rozmasuj.
Tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie dotyka Twój punkt Laogong, punkt pośrodku dłoni, koncentruj swoją uwagę, swój oddech. Poczuj, jak wracasz do siebie, do ciała, do domu. Możesz się przywitać ze swoim ciałem. Oddechem, myślą, wewnętrznym głosem. I z wydechem zjedź w dół i rozmasuj przestrzeń dolnego Dantian. Poczuj, jak chi przepływa wokół. Poczuj wszystkie organy wewnętrzne. Ale też uczucie komfortu, jakie przynosi Tobie Twój własny, ciepły, czuły dotyk. Coraz większy spiralny ruch. Wdech do góry, wydech w dół. Po lewej stronie wydech w dół, po prawej do góry. I wracaj do pępka. Zjedź około 3 cm lub 3 palców pod pępek i rozluźnij ręce. Poczuj swoje pionowe wyrównanie. To znaczy, Twoje stopy są ustawione bardzo dobrze na ziemi lub na podłożu, na którym stoisz, zawsze połączone z chi ziemi. Świadomie pozwól, aby otworzyły się na przepływ chi. Dociśnij punkt Yang Chuan, który jest między poduszkami na stopie i poczuj, jak osadza się Twoje ciało. Czyli kła, kość ogonowa jest w dół, rozluźnione ramiona, rozluźnione ręce. I wprowadzimy na początku rozluźnione ręce. Wprowadzasz na początku chi w ruch. Wprowadzasz też swoją świadomość tego, że jesteś w połączeniu z energią ziemi, nieba i napełniasz swoje ciało tą energią. Rozluźniasz ręce i z wdechem czujesz, jak unoszą się do góry, przysuwasz je w stronę ciała, delikatnie pozwalasz, żeby opadały w dół. Wdech. Luźne stawy w rękach. Niech Twój umysł prowadzi ruch Twojego ciała. Z wdechem zbierasz chi z ziemi. Wydech w dół. Wdech. Przytulasz na wysokości klatki piersiowej. Wydech w dół. Formuj kulę światła w dłoniach. Wdech, poczuj, jak otwierasz się na chi ziemi. Wdech, zagarniasz chi nieba. Wydech, zamykasz nad głową. Czujesz, jak spływa w dół.
Rozluźnia wszystkie stagnacje, oczyszcza z tego, co niepotrzebne, oddaje to do ziemi. Wdech, wdech, wydech. Napełnia jednocześnie, usuwa zużyte chi. Jeszcze raz wdech, wdech. Spokojny wydech w dół. Teraz wdech w stronę oczu. Z oczu w przód, dłonie w przód i obracasz. Wdech. Tam płynie Twoja energia, gdzie jest Twój umysł. Wdech. Z oczu, z trzeciego oka w przód, w stronę brzucha. Wdech. Przez centrum ciała i w przód. Ostatni raz. Tylko do oczu. Wydech w przód, rozluźnij ramiona. Skieruj dłonie w stronę oczu, w stronę twarzy i z wydechem tu dolnego Dantian. I obejmij swoimi rękoma kulę światła. Tę praktykę można wykonywać bardzo długo. My wykonamy ją tylko chwilę tak naprawdę, bo tak naprawdę wystarczy kilka minut tej praktyki, żeby już wyciszyć umysł, żeby wiatr Wuji chaosu nie podważał Twojej stabilności, żeby wszystko, co dzieje się wokół, nie dotykało Twojego wewnętrznego spokoju i siły. Twoje stopy są połączone z ziemią, chi płynie od Matki Ziemi przez Twoje nogi. Stawy są rozluźnione, kość ogonowa spokojnie w dół. Twoje kolana nie wychodzą za przestrzeń czubków palców stóp. Stopy osadzone w ziemi. Ramiona rozchodzą się bardziej na zewnątrz niż do środka, łokcie, luźne nadgarstki, palce dłoni. Możesz trzymać dłonie na wysokości klatki piersiowej, środkowego Dantian. Tutaj działasz bardziej w ten czas na płuca, na Twoje uczucia, na serce. Możesz też je trzymać na wysokości dolnego Dantian, czując więcej siły wewnętrznej, energii. Szczególnie dla kobiet, wzmacniając siłę w dolnym Dantian, w nerkach, narządach rozrodczych, macicy.
Także wybierz miejsce, w którym trzymasz ręce, obejmuj kulę i wyobraź sobie, że przez centrum Twojego ciała, punktu między stopami z ziemi, płynie chi do góry przez centrum całego ciała do czubka głowy. Rozchodzi się na boki, spływa w dół, otaczając Cię kulą światła. Przepływa cały czas przez centrum Twojego ciała. W stronę wszechświata, w stronę kosmosu i wraca między stopami, przez środek krocza do serca, przez Buahin w stronę gwiazd i w dół. Możesz rozluźniać całe ciało wokół, utrzymując pionowe wyrównanie. Oddychaj do dołu brzucha, rozluźniając dołu brzucha, rozluźniając dolny dantien. Rozluźniaj ramiona, łokcie, nadgarstki, palce. Wyobraź sobie, że trzymasz między palcami dłoni kuleczki chi. Dłonie są skierowane w stronę dantien, górnego, środkowego lub dolnego. Tam płynie też Twoja uważność, energia, czułość, chi. Poczuj stabilność. Jeśli Twoje ciało zacznie odczuwać dyskomfort, oddychaj. Poczuj swoje centrum. Poczuj stabilność w pionowym wyrównaniu. Jeśli Twoje ręce zaczną słabnąć, wyobraź sobie chi, które przepływa przez Twoje ręce. Od kręgosłupa do lewego ramienia, lewego łokcia, lewego nadgarstka, palców lewej ręki do palców prawej ręki, nadgarstek, łokieć, prawe ramię. Przez całą prawą rękę, przez tułów i całą lewą rękę, do czubka palców lewej ręki, czubka palców prawej. To też da Tobie wewnętrzną siłę i spokojny oddech, rozluźniony brzuch, przepływ chi przez centrum ciała. Staraj się zachować stabilność i nie poruszać zbytnio ciała. Jeśli Twój umysł zacznie przyciągać myśli, tworzyć myśli, obserwuj przepływające chi przez centrum ciała, przez ręce, przez palce dłoni, przez prawą rękę. Obserwuj oddech. Twoje pionowe wyrównanie. Poczuj stopy zawsze osadzone w ziemi. Bazę dla Twojego ciała.
Przez moment zachowaj spokój i ciszę. I zawsze przejdź o kawałek dalej, kiedy będziesz robić tę praktykę dla siebie indywidualnie. Może też w naturze. Obserwuj oddech. Obserwuj rozluźnienie w stawach. Czubek głowy w stronę gwiazdy, błahin w stronę gwiazdy, stopy w stronę ziemi. Ciągły przepływ chi przez ciało. W stronę wszechświata i z powrotem do Twojego ciała. Na zakończenie przysiądź bardziej w głaz. Wdech. Wydech przez czubek głowy, jak człan. I spokojny wydech nadal w dół. Wdech. Wydech. I wydech w dół. Ponownie. Wydech. I wydech. Ustaw dłonie bardziej do dolnego dantien. Rozruszaj dolny dantien. Rozluźnij ręce lekko. I uformuj kulę chi, kulę Wuji. Prawa ręka u góry, lewa na dole. Wdech, otwieraj do wysokości klatki piersiowej, dołu dolnego dantien. Lewa ręka kciuk do środka, prawa ręka kciuk na zewnątrz. Wydech, otwieraj kulę Wuji. Otwieraj się na duży wszechświat. Wracaj. Wdech. Połącz niebo i ziemię wewnątrz twojego ciała. Możesz zrobić wydech. Ponownie wdech i wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Czuj w centrum siebie, w centrum twojego ciała koncentrację, stabilność i lekkość wszystkich kończyn, wszystkich mięśni, stawów. Wdech. Czuj, jak twoje ciało jest jak kanał, przez który przepływa chi nieba i ziemi. Tak. I tworzy idealne małżeństwo yin-yang. Wydech. I wdech. I ostatni raz. Prawa.
Zamknij. Wydech. Punkty Laogong są zawsze ze sobą połączone i kciuki, i duże palce też. Wdech i wydech. Kciuki i małe palce. Wydech w stronę nieba. Poczuj rozprzestrzenianie się, ekspansję i poczuj, jak dobrze jest wracać do siebie, do wewnątrz. I zakończ, kierując dłonie w stronę dolnego Dantian. Poczuj, co dzieje się w przestrzeni między rękoma a Twoim ciałem, Twoim tułowiem, Twoim dolnym Dantian. Pielęgnuj Qi. Jestem w Qi, Qi jest we mnie. Cała energia wszechświata jest wewnątrz mnie i na zewnątrz mnie. Jestem w Qi, Qi jest we mnie. Ułóż język na górnym podniebieniu za zębami. I na zakończenie jeszcze raz przypomnij swojemu ciału i sobie. Wdech, połączenie z Qi ziemi. Wdech, połączenie z Qi nieba. Wydech. Jak napełniasz się całą energią wszechświata. Wypełnia Twoje myśli miłością, życzliwością, współodczuwaniem. Twoje słowa by mówiły Twoją prawdę, autentyczną prawdę. Twoje uczucia by były dobre dla Ciebie, życzliwe. I Twoje ciało by było witalne, silne, zdrowe. Ułóż dłoń na dolnym Dantian, język za zębami, górne podniebienie, wdech i zamknij środek mięśni krocza. Pozostań na wdechu i rozluźnij. Dziękuj swojemu ciału, podziękuj sobie, dziękuj źródłom Qi. Wdech i spokojny wydech. Dziękuję. Witaj po praktyce. Ja schowałam się już do cienia, ponieważ praktyka Qigong na słońcu może być zbyt wyczerpująca i zbyt trudna, zwłaszcza jeśli chce się trzymać kulę światła trochę dłużej. Moje ustawienie było podyktowane tym, żeby zrobić dobre wideo dla Ciebie, ale jeśli będziesz ćwiczyć na powietrzu, zwłaszcza latem, zachęcam Ciebie, żeby jednak stać tyłem do słońca. Wynika to z tego, że tył naszego ciała to jest energia yang. I tam jest bardzo dobrze mieć dużo słońca i ogrzewane nerki, ogrzewaną tę część yang.
zasilaną energią słońca. Przód ciała natomiast jest yin. I tutaj bardzo dobrze jest mieć na przykład zimą ogień. Siedzieć przy ognisku przodem do ognia, wtedy kiedy jest chłodno w nocy, żeby się ogrzać. Ale podczas praktyki Qigong, tak samo podczas medytacji, ważne jest też, żeby światło słońca, ciepło słońca nie padało bardzo na głowę. Dobrze jest mieć nakrycie i, tak jak powiedziałam, stać plecami do słońca. Mam nadzieję, że ta praktyka była dla Ciebie przyjemna, tak samo jak dla mnie, pomimo tego słońca. Ja za chwilę ruszam w stronę jeziora, czyli wskakuję do wody. Chcę Tobie podziękować za obejrzenie tego wideo, za ćwiczenie ze mną, za odwiedzanie mojego kanału, za wspieranie go zostawieniem lajka, komentarza lub subskrybowania lub wysyłania dalej, podzielenia się z kimś, kto może też ma ochotę zadbać o swoje ciało, o swój umysł, o swoją stabilność emocjonalną. W życiu może się dziać różnie, ale to jak my będziemy obchodzić się z tym, co się dzieje i z nami w tym, co się dzieje, to jest nasze zadanie. I właśnie ta praktyka, którą przed chwileczką ze mną ćwiczyłaś, ćwiczyłeś, będzie dawać Tobie za każdym razem powrót do siebie i odpowiedź, a nie reakcję, wybuch, złość lub poczucie utraty kontroli nad wszystkim i rozsypania się. Dziękuję Tobie. Jeśli masz ochotę, subskrybuj mój kanał, zostaw like, komentarz. Możesz również odwiedzić moją stronę www.kalyaniiyogaqigong.com. Tam znajdziesz również propozycje różnych kursów, które są przygotowane dla Ciebie, kursy online, które są od ręki. Możesz nauczyć się naprawdę pięknych praktyk wzmacniających Twoje ciało, tak jak ZANG FU GONG, dające harmonię i balans i regenerację wszystkich organów wewnętrznych, praktykę żurawia, elegancja i subtelność po to, aby mieć swoją stabilność psychofizyczną, zdrowie psychofizyczne, szczególnie dla osób, które często miewają stany depresyjne, stany przygnębienia lub nie mają siły do działania ze względu na spadki nastrojów. Też dla osób, które leczą depresję, jako wsparcie, jako wspomaganie wychodzenia ze stanu depresji. Również Qigong dla kobiet, czyli podróż we wzroście bohaterki swojego życia, zmieniające życie wielu kobiet, zmieniające też odczuwanie ciała, harmonizujące hormony dla kobiet, które przechodzą różne fazy w swoim życiu, różne etapy zmian które zadziewają się w ciele. Ja dziękuję Tobie bardzo za uwagę. Pozdrawiam Ciebie bardzo ciepło i serdecznie. Przesyłam Tobie dużo świeżego, przesmacznego, cudownego Qi, lata, energii lata, wreszcie ciepła, słońca i radości dla Ciebie ode mnie i do zobaczenia następnym razem, w następnym wideo.
To ja wskakuję do wody.